Witam Was Deimos0 i Trofeus.
Witam.
Mamy przed sobą grę Round of Eight. MagiczneJadro kontra WC Tomusss.
Może będziemy mówili Tomuś, będzie wygodniej.
Tomuś. Niech będzie Tomuś. Mamy jakiegoś laga za to w tej chwili. Okej, czekamy. No, coś się powoli rozbujało. Protoss versus Zerg na Othello. Tomuś grał randomem, chyba że zmienił rasę w ostatniej chwili.
Wybrał przed grą.
Aha, czyli jednak się zdecydował. No, mapa całkiem spora, tym bardziej na taką rozgrywkę. Gracze dodatkowo na cross position właśnie.
Jeszcze cross position.
Także tutaj Tomuś jako ta strona agresywna, mimo wszystko, będzie miał troszkę trudniej, jeśli chodzi o natarcia na magiczne. No, zobaczymy jednak, z jakich otwarć skorzystają obaj gracze. Co ty w tej sytuacji, Trofeus, byś zastosował?
Ja bym zagrał tak jak zawsze, czyli dwa gate'y. Ale tutaj widzę u Tomusia pylona przy rampie, więc pewnie jakieś dwa gate'y z rushem. Bo w innej sytuacji nie stałby tak blisko pylona.
Najprawdopodobniej. Jest na razie pierwszy gate, magiczny wciąż drony i Overlord, także tutaj chyba rusha nie będzie w tej sytuacji.
12 hatch się szykuje.
No tak, ten dron już leci do naturala, tak więc będzie rzeczywiście 12 hatch. No i <clears throat> zobaczymy, na ile Tomuś postanowi zrushować magicznego. Jest już drugi gateway, tak więc będzie gorąco za chwilę.
Na razie gdzieś probe Tomusia się zagubił po mapie. Wydaje mi się, że Tomuś jeszcze mapy nie ogarnia.
No a chyba powinien, bo z tego, co kojarzę, Othello w tej edycji turnieju był grany do bólu, tym bardziej
No tak, to była pierwsza mapa, na której się grało.
właśnie, więc no troszkę dziwne byłoby, gdyby nie wykazywał się przynajmniej podstawową znajomością mapy, szczególnie że sama plansza nie jest jakoś specjalnie skomplikowana pod względem lokacji. No
No nie, nie, lokacje są w rogach, więc jest standardowe ułożenie.
właśnie, także nie wiem, co tutaj mogłoby spowodować jakieś kłopoty, chyba że po prostu źle kliknął, no i probe swoim również zwyczajem się gdzieś zagubił.
Teraz
Tak, no proby nie są zbyt inteligentne i widzimy asymilator u Tomusia.
tak, Tomuś natomiast swoim probem czatuje przy generatorze. Nie wiem również czemu to dokładnie ma służyć, no ale o, jest, wreszcie wjechał. Drugi hatch, to znaczy w sumie trzeci u Magicznego.
Trzeci.
No i jest wreszcie spawning pool. Także kolejny lag.
No z magicznym tak to już jest, że i Malaga idą dwa zaloty od Tomusia.
No więc będzie wczesny pressing. Trzy hatche. No z tego i ekstraktor. Także z tego chyba wyjdą hydraliski, takie mam jakieś niejasne przeczucie.
Tak, w TVP, w PVZ Zerg bardzo często gra hydraliski, bo są dość skuteczne, odpierają szybkie korsarze
No tak.
i tępią szybko zaloty bez speeda.
Właśnie ten asymilator może tutaj przyczynić się do nieco szybszego techa. Ci ziloci jeszcze sobie wędrują. No i Magiczny stawia Creep Colony, także będą sunkeny. No i kwestia tego, na ile Tomuś zmusi Magicznego teraz swoimi atakami do obrony i wydawania surowców na rozbudowanie właśnie defensywy, co także może mieć znaczenie w późniejszej fazie rozgrywki. No. Jest pierwszy atak, pierwszy dron zniszczony. Magiczny jednak usuwa swoje drony z drogi, no i niemal rzutem na taśmę Tomuś unika tego Sunkena. Teraz dobrze by było, żeby nie dał się załatwić tym zerglingom. Rusza śmiało w kierunku dronów. No, troszkę te chyba przerwy niepotrzebne tak do końca. Magiczne wycofuje swoje drony, tak więc Tomuś teraz w zasadzie chyba zostanie już z czasem powstrzymany, no bo
Tak, tym bardziej, że nie dosyła nowych zalotów.
no i nie będzie raczej wchodził w drogę temu Sunkenowi, więc ten atak już można w zasadzie uznać za zakończony. Jeszcze jakieś drobne uszkodzenia zadane strukturą Magicznego. No a tymczasem w bazie Tomusia jest już Cybernetics Core i jest Cytadela w produkcji.
Więc tutaj będziemy mieli okazję za chwilkę zobaczyć Zilotów w końcu ze speedem, no i Templarów. Templarów, najprawdopodobniej High Templarów, żeby poradzili sobie z tymi hydraliskami, kiedy oczywiście się już pojawią. Znów małe problemy na łączach.
Już Cytadela prawie skończona, magiczny wrócił lingi. Zaraz powinniśmy zobaczyć Dena.
No i spora, spora grupa Zilotów blokuje teraz wejście do Naturala. Więc Tomuś się zabezpieczył na ewentualność ataku, chociaż powinien się chyba spodziewać, że ten nie nastąpi na razie.
I powinien teraz zaekspić. Bo wie, że na razie magiczny nie ma armii.
Na razie
I ten exp dużo by dał.
no nie wygląda właśnie na to, żeby Tomuś się jakoś spieszył z nowym Nexusem. Dostawia za to trzeciego gate'a.
Zabił też Overlorda w Naturalu.
Tak jest. No i wygląda na to, że będzie chyba szedł z atakiem. Na jego nieszczęście magiczny dostawia kolejne dwa sunkeny, także tutaj obrona będzie już naprawdę bardzo silna. Jest już.
Tym bardziej, że zaraz wyjdą dwa Overlordy i będą robione hydraliski.
Tak, Den już jest. No i no Tomuś gra dosyć wobec tego dosyć dziwnie i nie wiem, czy to mu się do końca opłaci. Tak więc możemy być świadkami dość niepotrzebnej porażki Protossa. Są pierwsze hydry. No i w tej sytuacji baza magicznego wydaje się być dobrze zabezpieczona.
Zeloty już mają speeda.
O, to już to troszkę zmieni sytuację. Pytanie tylko, po jaki upgrade dla hydralisków poszedł w pierwszej kolejności magiczny.
Po speed, tak jak zawsze każdy Zerg idzie.
No właśnie w jednej z ostatnich gier dość nieoczekiwanie magiczny poszedł najpierw w zasięg, co później źle się skończyło właśnie w starciach z Zilotami. Hydraliski nie były w stanie już uciec przed tymi ostrzami protoskich jednostek. No i miejmy nadzieję, że tym razem magiczny jednak wybrał właśnie speed.
Kolejne starcie. Całkiem sprytnie Magiczny wycofuje swoje jednostki, chociaż ci ziloci no, mają okazję zadać kilka obrażeń w zasadzie za darmo, bez żadnych konsekwencji ze strony. No i nie ma ciągle expa u Tomusia. To się nie skończy dobrze na dłuższą metę.
Tym bardziej, że Hydry już mają speed i teraz Tomuś jest w ciężkiej sytuacji.
No.